Witam, kochane dziewczyny i chłopaki, tu Ciacho. Yy, moi drodzy, po pierwsze, przepraszam, że tak długo mnie nie było, ale w moim życiu, mm, w moim życiu nastały ogromne zmiany i nie wiem, czy na lepsze, czy na gorsze, ale miałam takiego stresa, że chyba przez tydzień nic nie przełknęłam. <laughs> Teraz już jest lepiej, ale, ale, ale było stresujące. Do tego, słuchajcie, rozchorowaliśmy się z Darenem. E, Darren dostał atak chrapania przez chyba ostatnie pięć dni, przez co ja musiałam spać na kanapie w pokoju gościnnym, e, ponieważ no, nie wyobrażacie sobie, jak głośno chrapał, a Darren normalnie nie chrapie. Także ja po prostu myślałam, że zwariuję, wściekałam się cały czas, budziłam go, szur... wiecie, musiałam go troszeczkę potrząsnąć kilka razy w ciągu nocy i po prostu stwierdziłam, że nie, przenoszę się do pokoju gościnnego, nie wytrzymam, mam już <laughs> dość, muszę się wyspać. E, także ten cały tydzień właśnie spędziłam na kanapie, sama, e, w pokoju gościnnym. Ale tak jak Wam e, powiedziałam, ogólnie starałam się o zmianę pracy, zmianę stanowiska, zmianę godzin i wszystko w sumie się udało e, i zaczynam nowe godziny od marca. Także nie mogę się doczekać. Na początku marca także mam urlop i także nie mogę się doczekać. I jeszcze pomiędzy tym e, <laughs> planuję coś bardzo, bardzo dużego i nie wiem, jak sobie z tym poradzę właśnie, ponieważ e, borykam się właśnie z brakiem czasu, ale mam nadzieję, że wkrótce to, e, to wszystko ruszy i Wy także będziecie happy, chociaż zobaczymy. I moi drodzy, tak sobie dostaję, powiem Wam szczerze, że mnóstwo, mnóstwo pytań na temat mojej cery. To, co Wy widzicie na kamerze, to absolutnie nie możecie porównać do tego, co jest w realu. Yy, musicie pamiętać o tym, że nieraz są kolory przekłamane, że ta buzia jest wygładzona na kamerze, że program do przeróbki plus YouTube te kolory nam zjada, jakość zjada. Ja nie zawsze nagrywam w H D, bo ten filmik mi się ładuje godzinami, a ja po prostu nie mam czasu, chcę go mieć szybko na YouTubie. Eee, moje oświetlenie to jest naturalne oświetlenie, ja siedzę przy oknie, także no te kolory staram się, żeby były takie same, ale same widziałyście, że te makijaże są rozmyte, one nie są dokładne. No także to, tak jak powiedziałam, to co możecie zobaczyć w realu i to będzie z każdą YouTube'owiczką, którą Wy zobaczycie, może być inaczej. Um, I możecie się zdziwić, o Boże, ja widziałam, że Ty masz w ogóle taką super cerę na filmiku, a tutaj ja pierdziu w ogóle masz pięć pryszczy na brodzie. Niestety tak właśnie jest. E, I to <laughs> powiedziały mi moje widzki właśnie, dziewczyny, które poznałam, e, właśnie, właśnie tak mówiły, że Boże, ja myślałam, że w ogóle Twoja cera jest taka niesamowita. Ja mówię, nie, <laughs> niestety nie, ja się z tym borykam już chyba od ponad roku. Ostatnio oglądałam filmik Karoliny z kanału Stylizacji, którą serdecznie pozdrawiam. Powiem Wam szczerze, że Karolina to ma niezłe jaja.
Jak tysiące dziewczyn Karolina boryka się z trądzikiem, tak samo jak i ja, oglądając jej e, filmik, wiedziałam, co ona czuje w tym momencie, jak to jest mieć trądzik, jak to jest e, patrzeć na siebie codziennie rano w lustrze, gdzie coś nowego nam wyskoczyło, jest to coś okropnego, nie czujemy się pewnie, chcemy to wszystko zakryć, no po prostu całe nasze samopoczucie po prostu zazwyczaj jest w tą stronę, także e, ogromne brawa dla Karoliny, fantastyczny filmik, e, i wiem, ile to dla niej musiało znaczyć właśnie, żeby się przełamać, taki filmik zrobić. Filmik dam Wam w opisie. E, ja Wam dzisiaj chciałam taki zrobić taki update mojej kuracji antytrądzikowej. Um, jak wiecie, przychodzi do nas wiosna, słuchajcie, ja już mam, mi już rosną w ogródku brzdąkile e, i e, widziałam konwalię, także jak sobie szłam do pracy, coś pięknego, słoneczko ostatnio nam tutaj panuje szesnaście stopni, jest cudownie, e, jak widzicie tutaj e, kwiecisty background, kwiecista kiecka, wszystko idzie w dobrą stronę, także oby ta wiosna do nas jak najwcześniej zawitała. I tak sobie postanowiłam, że chciałabym doprowadzić tą moją cerę do porządku, bo zawsze w zimę, zima mi tak daje popalić, że ja nie mogę po prostu się z tego wykopać, a w lato nie chcę używać żadnych produktów z kwasami, ponieważ mamy ostre słońce. No i sobie już tak powoli zaczęłam i szukałam oczywiście nowych produktów. Całą moją kurację z La Roche-Posay, z kosmetykami La Roche-Posay, której sobie zdaję z tego sprawę, że one są dość drogie i tutaj absolutnie nie mówię, że to jest tylko i wyłącznie to, co Wam pomoże, bo jak zresztą Karolina wspomniała w swoim filmiku, stosowała wszystkiego i do dzisiaj nic nie pomogło. Każda z nas jest inna, każdej, inne, każdej coś innego yy, pomaga. Ja akurat miałam szczęście, że mi te kosmetyki y, pomogły, ponieważ zawierają one kwas salicylowy i kwas salicylowy na mnie po prostu momentalnie, ja moment, moja twarz momentalnie reaguje na kwas salicylowy i bardzo y, mojej twarzy pomaga. Także ja się zdecydowałam znowu na kwas salicylowy. Y, nie kupiłam żadnych jak na razie nowych kosmetyków z La Roche-Posay, ponieważ y, chciałam spróbować po prostu czegoś innego. Chciałam spróbować jakiegoś kremu na dzień matującego, regulującego sebum, y, zmniejszającego pory, jeżeli jest to możliwe, bo moje pory to po prostu jak sito ostatnio. I chciałam po prostu spróbować czegoś nowego. Coś czuję, że ten filmik chyba dzisiaj będzie dwudziestominutowy, bo nawijam i nawijam i jeszcze nic Wam nie pokazałam, ale mniejsza z tym. I moi drodzy, ostatnio zresztą pokazywałam Wam takie moje łazienkowe spa i jeszcze chciałam tylko powiedzieć, że bardzo, bardzo dziękuję dziewczynom, które przysłały mi zdjęcia. Ja uwielbiam, jak Wy mi przesyłacie zdjęcia na blogu, bo ja mogę zobaczyć wtedy, co Wy używacie. Nie tylko wyglądacie moje filmiki, ale to tak jakbym ja czytała Wasze artykuły i oglądała, co Wy macie w swojej kosmetyczce i łazience. I przede wszystkim dlatego, że nie mieszkam w Polsce, a Wy przysyłacie mi zdjęcia, to ja wtedy mo- mogę zobaczyć po prostu, jakie kosmetyki są w Polsce, czego używacie, co jest fajne i często właśnie dziewczyny opisują te kosmetyki, także chciałam Wam, dziewczyny, serdecznie podziękować za to, że e, właśnie przesłałyście kilka zdjęć. I jeszcze chciałam przy-, podziękować wszystkim dziewczynom, które także przysłały zdjęcia na, mm, na ozdobę w łazience i wiem, że zainspirowałam tutaj kilka osób, kilka osób przesłało mi zdjęcia właśnie z jakimiś muszelkami w łazienkach i świeczkami i tak dalej, także serdecznie dziękuję dziewczynom, bardzo mi miło. I wracam do tematu.
I moi drodzy, zrobiłam sobie coś takiego jak te moje spa, spa łazienkowe, gdzie wszystko jest w kosmetyczce. To tutaj na biurku w moim pokoju, w którym nakręcam filmiki, są tutaj moje wszystkie kosmetyki i jakieś tam pierdoły. Kupiłam sobie takie, bo miałam to wszystko w koszykach, ale to mi się kurzyło, potrzebowałam coś z pokrywką i kupiłam sobie takie właśnie pudełko i tutaj sobie wszystkie trzymam kosmetyki moje do pielęgnacji twarzy. Jest to dość fajne rozwiązanie, ponieważ to pudełko jest zamknięte, nie świeci na nie słońce, żaden krem nam się tutaj nie grzeje, chowam go sobie ładnie w cieniu. I wydaje mi się, że właśnie taki system jest najlepszy. Takie pudełko, ja za nie zapłaciłam parę groszy w sklepie Wilkinson, bo ostatnio w mojej, na mojej wsi otworzyli Wilkinsona, ja tam prawie codziennie jestem, <laughs> w ogóle szał. No i słuchajcie, co tutaj jest? Jest tutaj dużo rzeczy, jeszcze szczególnie tych rzeczy, które mi zostały jeszcze z tej kuracji antytrądzikowej jakiś tam rok temu, ale teraz właśnie dokupiłam nową rzecz, o której chciałam Wam wspomnieć, ponieważ jest niesamowita. Jest naprawdę niesamowita i ja Wam muszę o tym wspomnieć. Czym sobie myję twarz, czym zmyję, zmywam makijaż? Mam produkt z Garniera, którego sobie nie przyniosłam i muszę po niego iść, chwilkę. I kupiłam sobie właśnie ten płyn z Garniera. Normalnie kupuję dwufazowy, ale kupiłam sobie ten, on się nazywa Simply Essentials. I tutaj nam producent obiecuje, że zmywa nawet wodoodporny makijaż i jest polecany do wrażliwych oczu. Ja wrażliwych oczu nie mam. Ale czy zmywa wodoodporny makijaż? Nie. Nie radzi nawet sobie z eyelinerem z Maybelline'a, ale to już ten eyeliner jest naprawdę ciężki do zmycia. Ten dwufazowy by sobie spokojnie z nim poradził, także jak kupujecie, to kupujcie sobie ten dwufazowy. I w łazience stoi sobie taki słoiczek z płatkami, do niego jest jeszcze przykrywka. I te płatki, które kupuję, to zawsze sobie kupuję takie duże. E, dlatego, że fajnie mi się całe, wiecie, oko zmywa, całą buzię nimi zmywa, niż takimi małymi, które się rozdwajają i tak dalej, i tak dalej. Lubię właśnie te. Cały makijaż sobie zmywam i później e, stosuję żel z Effaclar z La Roche-Posay. Fantastyczny żel do mycia twarzy, przeznaczony jest do skóry tłustej. Jak widzicie, mój już jest tutaj nieźle zgnieciony. E, używam go bardzo długo. Raz spróbowałam e, żelu z e, Avène, który prawie już jest tutaj pusty i ten niestety podrażnia moją skórę. Mimo tego, że mm, wiele recenzji na jego temat to są same ochy i achy, to moja skóra akurat tutaj źle zareagowała na ten płyn, ale to znowu świadczy o tym, że każda z nas jest inna. Ja osobiście preferuję ten, ponieważ bardzo ładnie się pieni, absolutnie nie podrażnia, zostawia taką skórę bardzo czystą. I teraz się zastanawiałam, dlaczego ten mój Darren lubi tak ten kosmetyk z firmy Buer, którego można kupić w Superdrugu.
I zaczął go znowu używać, jak widzicie. Zobacz, on bardzo, bardzo malutko kosmetyków używa Darren w ogóle, bo to jest od grudnia, zobaczcie, zużycie minimalne. I zastanawiam się, co, co on tak w tym lubi. Zaczęłam na ten temat czytać i okazało się, że yy, ten scrub do twarzy zawiera kwas salicylowy, bo jego cera zaczęła naprawdę bardzo ładnie wyglądać. On ma bardzo dużo zaskórników na nosie, z którymi cały czas walczy, ale także miał problemy z trądzikiem, jak był młody, e, młodszy. <laughs> I słuchajcie, mm, zastan- właśnie się tak zastanawiałam i przeczytałam, że on właśnie zawiera kwas salicylowy i mówię, ja też go będę używała. I tego właśnie teraz peelingu używam dwa razy w tygodniu, przez ostatnie dwa tygodnie, teraz leci mi trzeci. I on jest taki bardzo świeżutki, pachnie ślicznie, absolutnie Was nie drapie po tej twarzy, taki jest dość delikatny i bardzo gęsty, zostawia skórę taką bardzo fajną, napiętą, nie wysusza, nie zatyka porów, co znowu super, jeżeli macie cerę tłustą i próbujecie się pozbyć trądziku. Następnie stosuję tonik, czyli płyn micelarny. Wiem, że wiele dziewczyn stosuje go do zmywania makijażu, ja go stosuję jako tonik, bo on mi tak bardzo ładnie buzię jakoś nawilża. Ja nie mam tej buzi takiej suchej po nim, mimo tego, że mam cerę tłustą, to w miejscach jest ona przesuszona. Akurat teraz, zaraz Wam wyjaśnię dlaczego. I bardzo lubię właśnie ten płyn micelarny. I kupiłam nowy krem. Nowy krem. Byłam w Bootsie i ogólnie było wszystkiego, wiecie, pełno na półkach i nie wiedziałam, na co się zdecydować. Sobie tam czytałam różne rzeczy. I znalazłam krem z firmy doktor Nick Lowe. Ja już zrobiłam Wam recenzję na blogu przez te moje ostatnie dwa tygodnie stosowania. On wygląda tak i nazywa się Oil Control, Oil, o, e, Oil Control Day Cream Anti-Blemish, czyli przeciwtrądzikowy, przeciw wypryskom krem do cery tłustej. Na dzień i na noc można go stosować. Matujący, regulujący sebum, zmniejszający pory e, i walczący właśnie z trądzikiem. I zaraz oczywiście na moim telefonie sprawdziłam sobie jego recenzję, bo po prostu teraz sprawdzam wszystko, czy mam kupić, <laughs> czy nie kupić. Posługuję się różnymi stronami, jak właśnie Makeup Alley, czy w Bootsie macie tam reviews, tam zawsze tych reviews jest mnóstwo, czyli właśnie opinii na temat tego produktu i zaczęłam sobie na ten temat czytać. I ten kremik, moi drodzy, ja sobie teraz tutaj mojego iPada załączę, bo ja już pisałam co na blogu, co on ma w składzie. I on ma w składzie, moi drodzy, tak. Teraz sobie założę okulary. I on ma w składzie kwas salicylowy, mm, który ma właściwości właśnie grzybobójcze i bakteriobójcze. I dlatego właśnie jest stosowany w kuracjach przeciw antytrądzikowych lub tak przeciw, przeciwtrądzikowych. I teraz tak, terapia kwasem salicylowym polecana jest zwłaszcza osobom z trądzikiem, plamami, przebarwieniami, bliznami, zanieczyszczeniami, wypryskami i nadmierną produkcją sebum. Także jak wybieracie jakiś produkt, to właśnie najlepiej by było, jakbyście wybrały ten produkt z kwasem salicylowym.
Następnie zawiera willow bark i to jest kora wierzbowa. Mm, I wyczytałam, że wyciągi z kory stosuje się w pielęgnacji cery tłustej, trądzikowej i mieszanej. Następnie zawiera e, wyciąg z arniki e, i zazwyczaj arnikę stosuje się w kremach e, przeznaczonych przeciwzapalnych i regenerujących i oczyszczających. I następnie za, e, zawiera mm, kwas ferulowy, który zatrzymuje promienie U V i witaminy A, C i E, nie zatyka porów i tak dalej, i tak dalej. Także jak widzicie, jak sobie to wszystko przeczytałam na tych opiniach i właśnie skład, to sobie mówię, kurczę, całkiem fajny krem i oczywiście go wzięłam. Akurat wtedy była promocja na niego, on kosztował jedenaście funtów, normalnie kosztuje piętnaście. I ja mam zawsze tak, że jak kiedykolwiek kupuję jakiś nowy kosmetyk, to nie mogę się go doczekać, żeby go użyć. To nie ma takiej opcji, żeby on stał nieotwarty, no chyba że jest to następny krem do ciała. Ale jak kupuję jakiś make-up, jak kupuję właśnie jakiś e, podkład czy coś, to po prostu od razu muszę go zużyć. Już taka jestem, bo jestem tak podniecona tym, słuchajcie. I e, zmyłam sobie makijaż, pamiętam, zrobiłam sobie scrub, właśnie zrobiłam, bo tak jak Wam mówiłam, tego Buer używam dwa razy w tygodniu. Zmyłam sobie makijaż, e, pięknie tą buzię oczyściłam i nałożyłam sobie go na twarz. I on ma bardzo fajną konsystencję, bardzo ładnie pachnie i naprawdę wystarczy go nałożyć bardzo małą ilość. To jest zużycie, nie wiem, czy Wy zobaczycie po, po dwóch tygodniach, a naprawdę jego tutaj zostało jeszcze dużo. E, Z całej tej serii doktora Nicka Lowe jest wszystko, jest, jest żel do mycia twarzy, jakiś tam na żel do, na, na samego pryszcza, różne rzeczy, ale ja się zdecydowałam tylko na ten krem, po prostu chciałam na siebie spróbować, na sobie spróbować. I do czego, moi drodzy, zmierzam? No i tam sobie zmyłam to wszystko, nałożyłam go sobie i na drugi dzień wstaję i widzę ogromną różnicę. Nigdy, jeszcze nigdy w moim życiu tak szybko nie zobaczyłam tak, takiej różnicy. Bo mm, często pisu, piszę Wam recenzje na przykład na moim blogu, ale recenzje kremów ciężko mi jest napisać, bo tak naprawdę o kremie mówi się dopiero po sześciu miesiącach, prawda, regularnego stosowania. A tutaj jedna noc, na drugi dzień wstaję, wszystko jest zmniejszone, nie ma tyle zaczerwienień, ładnie wygładzone, nic mnie nie boli, nic mnie nie szczypie, ładnie buzia zmatowiona, mówię wow. Idę rano myć twarz, nakładam go jeszcze raz, czekam trzy minutki, nakładam podkład w pracy, myślę wow. Buzia zmatowiona, ładnie wszystko się goi, wszystko ładnie wygląda. Ale ja się spodziewałam, że mm, będzie się skóra oczyszczała i te wypryski po prostu będą wychodziły na wierzch. To ja się tego na sto procent spodziewałam. I dlatego e, cały czas w swojej kosmetyczce mam Effaclar A I, który stosuje się punktowo. E, możecie kupić tańszy odpowiednik, mm, który nazywa się Oxy w Bootsie, ale ja jestem pewna na sto procent, że w Polsce macie jakieś inne odpowiedniki tych wszystkich zagranicznych e, kosmetyków i byłabym super happy, jakby dziewczyny się podzieliły w komentarzach tymi kosmetykami właśnie na jakieś tam punktowe stosowanie.
E, I to jest coś niesamowitego. Jak macie jakiegoś ogromnego podskórniaka, jakiegoś takiego, wiecie, co Was tak boli, że nie możecie buzi dotknąć, to właśnie sobie na noc punktowo właśnie tym kremikiem sobie tutaj smarujecie, delikatnie sobie paluszkiem wmasowujecie, idziecie spać, na drugi dzień on jest albo na wierzchu, albo zdecydowanie jest zmniejszony i e, te, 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 te zaczerwienienie po prostu schodzi. Rewelacyjny kremik. I przez ten pierwszy tydzień mm, tego kremiku sobie stosowałam i rzeczywiście wszystko fajnie się zaczęło goić. Na drugi tydzień skóra zaczęła być przesuszona. I znowu się totalnie tego spodziewałam, bo dokładnie tak samo się stało z całą kuracją z La Roche-Posay, z tą kuracją Effaclar. No i całe szczęście, dlatego że moja twarz już była wcześniej przesuszona, to mam Cetaphil, to jest ee, łagodna emulsja do skóry wrażliwej lub suchej, bez środków zapachowych, nie komedogeny, czyli znowu nie zapycha nam porów. To także jest bardzo ważne, żebyście sobie na podkładach, na wszystkich rzeczach sprawdziły, czy po prostu one Wam tych porów nie zapchają z powrotem, bo bez sensu byłoby oczyszczanie, jak stosujecie coś, co Was po prostu zapycha. E, Także nawilżałam się tym Cetaphilem. Od czasu do czasu stosowałam na jakieś wypryski także Penaten, jak to było coś bardzo małego, co już po prostu, bo, bo ten Effaclar A I to on wysusza strasznie twarz, także jak nałożycie go sobie na pryszcza, to później musicie się wziąć pod uwagę to, że skóra Wam po prostu z tego pryszcza zejdzie, że po prostu będziecie się łuszczyły jak wąż, który zrzuca skórę. Ale także dostałam od mojej widzki Ani, którą serdecznie pozdrawiam, Mega Mushroom Skin Relief, to jest takie serum z grzybków. Dziwnie pachnie, ale niesamowicie działa i po prostu to jest wręcz jak taka bomba witaminowa, jak Clarins na przykład. I miałam szczęście, że akurat te wszystkie kosmetyki posiadałam, bo, wie, bo wiedziałam, że będzie mi potrzebne to nawilżanie. I tutaj nawilżać się możecie wszystkim. Możecie się nawilżać tonikiem, możecie się nawilżać kremem nawilżającym, tylko uważajcie, żeby to było wszystko, be, co nie po prostu nie zatyka Wam y, Waszych porów. Tak przynajmniej ja się nauczyłam. Ja się tego wszystkiego dowiedziałam od makijaży Kasi D. Ona mi strasznie pomogła w tej mojej pierwszej kuracji. Napisała mi wszystko, po oglądnięciu jej filmików ja wiedziałam wszystko. Także ten filmik Wam także podam pod, pod tym filmikiem. Albo na blogu. Gdzieś tam będzie. I moi drodzy, w tym drugim tygodniu ta skóra została, była bardzo sucha i do teraz jest. Teraz zaczynam trzeci tydzień. I mogę Wam powiedzieć tak, że ja po prostu biegnę z pracy i zmywam sobie ten makijaż tylko po to, żeby móc sobie tego kremu nałożyć, bo on, to co on robi codziennie rano, to po prostu ja mówię sobie wow, super, naprawdę super, ale mm, ta skóra się oczyszcza i tutaj Wam jakieś niespodzianki będą wyskakiwały, ponieważ ona się oczyszcza, także nie spodziewajcie się po dwóch czy trzech tygodniach będziecie miały idealną cerę i będziecie wyglądały super. Nie, skóra będzie Wam się oczyszczała, ona będzie sucha, ona będzie zmatowiona, ale ona będzie sucha.
Ale co mi koleżanki w pracy powiedziały, mam dużo młodych dziewczyn w ogóle, które stu-, stu-, studiują kosmetologię w pracy i mówią, że ta buzia w ogóle wygląda taka bardzo napięta, taka świeża i ja to sama zauważyłam, że ona, yy, nie, wiecie, t, t, po prostu ta skóra tak wygląda tak, tak promiennie znowu. I ja właśnie te, to chciałam znowu, u, to chciałam właśnie, żeby się stało, żeby się stało to na wiosnę, żeby ta skóra znowu odzyska, odzyskała taki swój blask. Co ja z tymi włosami robię? No i moi drodzy, jaka żółta teraz jestem na tym ekranie, ale miesza z tym. Eee, przejdę teraz do maseczek. Maseczka raz albo dwa razy w tygodniu, nie częściej. Tutaj mam mm, Anti-Imperfection z aloesem, znowu z korą, e, jaka to była kora? Brzozowa? Zobaczmy. Kora wierzbowa, wierzbowa, brzozowa. Z korą wierzbową. E, I to są takie, znacie je, te wszystkie maseczki, wy też je macie w Polsce, one są do dostęp-, do dostania w Superdrugu chyba za funta czy za funt pięćdziesiąt. I tu jest tyle tej maseczki, że ja chyba stosuję na trzy czy na cztery razy. Ja ją trzymam w lodówce, słuchajcie, bo <clears throat> no po prostu za dużo by jej było, jakbym ja miała na raz. Szkoda, że tutaj wiecie nie, że, że to opakowanie jest na dwa razy, bo naprawdę wręcz szkoda, że muszę ją otworzyć, później trzymać w lodówce. I taką maseczkę także sobie robię. I następnie stosuję e, teraz podkładu, którego chcę wymęczyć, którego nie byłam w zupełności zadowolona. To jest e, Clarins Truly Matte Foundation, matujący e, podkład, ale dlatego, że ja po prostu kocham ten kolor, on jest idealny dla mnie. To jest kolor zero pięć Shell i dlatego chcę go wymęczyć i sobie teraz właśnie ten podkład stosuję. I zaczyna być super. Mam nadzieję, że cała ta kuracja będzie takim sukcesem. Mam ochotę cały sobie ten zestaw skupić z doktora Nick Lowe. Mm, czytam tylko, że ten e, face cleanser jest taki nie za bardzo, że taką jakąś tłustą powłokę zostawia, ale może dlatego, że właśnie będzie tą twarz nawilżał. Nie wiem, chciałabym na sobie prze-, pr-, spróbować. Całą, e, wszystkie te próbki można kupić na ich stronie internetowej. Jeżeli nie macie ochoty kupować e, tego kremu, to można kupić sobie próbki całego tego zestawu za chyba piętnaście funtów. Także za piętnastaka tam są chyba trzy czy cztery produkty, a normalnie one kosztują około od dziesięciu do piętnastu funtów. E, także są dość drogie, ale jak coś ma mi pomóc, to ja nie mam problemu, żeby po prostu zainwestować w coś, co mi pomaga. E, bardzo mi się chciała dowiedzieć, czego Wy stosujecie, co Wam e, odpowiada. Wiem, że dużo dziewczyn, które mnie ogląda, to są dziewczyny e, w wieku dojrzewania, które na pewno te problemy z tymi pryszczami biedne mają, tak jak między innymi ja, czy właśnie tak jak Karolina i tysiące innych dziewczyn, które cierpi na tą okropną chorobę. I tak naprawdę to Powiem Wam szczerze, że bardzo bym chciała, żeby każda jedna YouTube'owiczka nagrała taki filmik, czego stosuje i jaką ma cerę. Bo tak naprawdę to stworzymy taką encyklopedię o tym, co czego używa i jaką ma cerę. Czyli ja mam cerę tłustą i niestety nie będę w stanie polecić tutaj czegoś do cery super suchej, ponieważ nigdy tych kosmetyków nie używałam i nie wiem, co pomaga. Um, mogę polecić te kosmetyki, ponieważ je używam do cery tłustej, ale tak jak no, mamy tyle innych odmian naszych, naszej skóry, prawda? Także mm, bardzo bym się cieszyła, jakby wszystkie YouTube'owiczki, a przynajmniej niektóre, nagrały właśnie taką encyklopedię o tym, czego używają, jaką mają skórę, jak, z jakimi problemami się borykają. Eee, o czym jeszcze Wam chciałam powiedzieć? Kupiłam sobie ten cały Driclor, który polecaliście na mm, problemy z potliwością. Eee, I to praktycznie już pół tydzień mam go i powiem szczerze, że na początku paliło, paliło przez czterdzieści minut, myślałam, że zmyję go, ale wytrzymałam, wytrzymałam. Jak na razie jest super, ale o tym zrobię jakąś osobną recenzję. I e, chciałam Wam jeszcze tylko powiedzieć, że odkąd zrobiłam sobie takie łazienkowe spa, gdzie wszystko wzięłam i wrzuciłam do swojej kosmetyczki i zaczęłam ich używać, to zobaczcie, zużycie jest ogromne. To jest, to jest tylko na przykładzie żelu e, pod prysznic. Także no, zużycie jest ogromne, balsamuje się, smaruje się, słuchajcie, będę piękna na wiosnę. Wam też polecam. E, I tyle, nie będę już gadać głupot, bo już filmik jest długi, jest długi, ale moi drodzy, powodzenia z Waszymi kuracjami antytrądzikowymi. Ja przepraszam, że nie mogę Wam wszystkim pomóc, bo ja mogę Wam tylko o tym opowiedzieć, co ja stosowałam, ale niestety nie jestem dermatologiem i nie będę w stanie Wam pomóc, niestety. Możecie zobaczyć to, co ja stosuję, możecie poczytać w, o tym na internecie, na, na stronach producentów. La Roche-Posay ma super stronę, gdzie wszystko jest opisane do cery suchej, wrażliwej, mieszanej, tłustej, z problemami, z przebarwieniami. Oni tam mają naprawdę wszystko. Ale Wy macie tysiące innych polskich marek i ja bardzo chciałam się dowiedzieć, czy są jakieś kosmetyki właśnie z kwasami salicylowymi, które są troszeczkę tańsze, ale właśnie takie na Waszą kieszeń. Dajcie znać. I oczywiście pozdrawiam Was serdecznie, buziaczki, trzymajcie za mnie kciuki. Karolina, super filmik, po prostu czad na maksa. I co? Żegnam się z Wami. Buziaki, do następnego. Pa, pa!